Witamy Państwa w Pasłęku. Znajdujemy się przed budynkiem GS-u, budynkiem ubezpieczeń, budynkiem apteki, też budynkiem banku. Zapraszamy do nas wszystkich klientów. Ja akurat reprezentuję Biuro Ubezpieczeniowe PERFECT Stanisław Jasina, Iwona Kotyk. Zapraszamy do nas. Tu też mamy przedstawicielstwo generalne Towarzystwa Generali, dlatego takie jest obrandowanie Generali. Można sobie zobaczyć, jak tam ładnie zrobili. To było robione w styczniu 2025. Tu pokaż, Wojtek, na górze, gdzie są też reklamy fajne na oknach. O, super, AC, no to jedziemy, bo warto mieć pełne ubezpieczenie, nie tylko gołe OC, które jest dla innych, ale też OC, ochronę zniżek, nieszczęśliwe wypadki, koszty leczenia, assistance, autokasko, szyby, też warto to wszystko mieć. Także zapraszamy Państwa do nas do biura. Pasłęk, ulica Jagiełły 24, pierwsze piętro. Miło Państwa obsłużymy i doradzimy w ubezpieczeniach majątkowych, komunikacyjnych, na życie, wypadkowych, zdrowotnych, onkologicznych. Przyjmujemy od poniedziałku do piątku od 8 do 16 w biurze. W sobotę, w niedzielę mamy nieczynne, ale jeżeli są jakieś nagłe przypadki, zawsze możemy klienta obsłużyć. Tutaj jest fajnie, wejście jest do apteki. Do nas drzwi prowadzą na górę. Tutaj jeszcze jest taka fajna reklama, ale widać, że w razie szkody, w razie szkody samochodowej, to my wtedy pomagamy klientom. Także warto mieć ubezpieczenie autokasko. Zapraszamy na pierwsze piętro. Może to jest taki jedyny minus, że musimy wejść na pierwsze piętro, ale za to mamy trochę ruchu. A ruch się zawsze przyda. Zapraszamy, doradzamy wszystkim. Jest miła atmosfera, miła obsługa. Tutaj dzisiaj mamy takie spotkanie z okazji pięciolecia trwania Biura Ubezpieczeniowego i tego przedstawicielstwa Generali.
Drugie biuro, tak, ona ma główne, pamiętasz sobie? Nie?
Tu witamy pana dyrektora, tak, naszego
A to ona pisała też. Dzień dobry.
Witam, dzień dobry.
najlepszego dyrektora z Gdańska, pana Mirosława Labudę. Witamy naszą supermenadżerkę, panią Dorotę Grale.
Dzień dobry.
I tu mamy nasze biuro, także wszystkich klientów zapraszamy do nas.
Najniższa krajowa to już dzisiaj
A to są nasi
Wcale nie jest najniższa.
wcale nie jest
<laughs>
najlepsi agenci,
taka niska, prawda?
Tak.
którzy pracują w firmie PERFECT. Nie, pani Ula reprezentuje Ornetę, pan Marek reprezentuje Kwindzyn, pani Ela rozlicza. No i tu są jeszcze, zaraz wyjdą dziewczyny, które tam robią sobie kawę. To za moment. Dziękuję.
To jest, dla mnie to jest
Stasiu, gratuluję wyśmienitych wyników za ostatni rok.
Dziękuję. Dziękuję.
Fajnie się rozwinęliście. Macie dynamiki prawie we wszystkich liniach i czekamy na więcej.
Dziękujemy i dziękujemy za przybycie do nas, te skromne progi, nie, tu już działamy dla Generali z przedstawicielstwem piąty rok. Także też się cieszymy, że wytrzymaliśmy. No i dzięki wszystkim moim dziewczynom, bo bez nich, no to byśmy nie mieli szans, nie?
Wszystkiego najlepszego dla wszystkich.
Dziękuję. Iwona, Iwona, chodź tutaj. Jeszcze Iwonka się schowała. No chodź tu, a tu jest główna szefowa w Pasłęku, także zapraszamy.
Witam, witam wszystkich.
Dzień dobry.
Wszyscy wiedzą, że Iwona nie lubi żadnych filmów nagrywanych.
No to my wiemy, ale po prostu to...
No właśnie, to Wojtek kamerę tam wiesz.
Bardzo medialne, bardzo medialne.
Tak, jest bardzo medialna, uwielbiam.
Proszę Państwa, to chciałem podziękować dla naszej Dorotki za to, że ona to się nami opiekuje 5 lat i więcej, nie, że to nam pomaga, oddaje serce, swój czas. Ma taką książkę fajną ostatnio o Pasłęku, żeby pamiętała, że to w Pasłęku są fajni agenci, żeby do nas zawsze przyjeżdżała.
O, dziękuję.
To dziękuję ślicznie. Od wszystkich, od wszystkich.
Dziękuję.
Ja teraz nie mogę klaskać
Dziękuję.
Proszę bardzo.
nawet.
I to jeszcze mamy dla dyrektora. Też.
Ja nie wiem, czy ja zasłużyłem, bo zawsze jak przyjeżdżam do Pasłęka, to jest zima.
A dyrektorowi mamy takie dwie książki, żeby pamiętał o Pasłęku, bo on nie jest z tych stron. Dyrektor jest chyba z Gdańska czy z Gdyni, tak?
Teraz będę musiał się zabrać za czytanie. Gdańsk.
Gdańsk, Gdańsk, to będzie miał pamiątkę o Pasłęku, no
Pasłęk.
Bardzo
i
O
dziękuję.
o Elblągu, żeby pamiętał, że
Elblągu.
Nie, no jeszcze z obrazkami, to w sam raz dla mnie.
z obrazkami jeszcze tutaj jest, tu są, w Elblągu są zdjęcia i jeszcze są opisane w trzech językach każde zdjęcie, nie?
Dziękuję.
No bo w Elblągu Stasiu ma biuro, prawda?
Polski, angielski, niemiecki. Tak, bo w Elblągu mamy biuro. To gratuluję też dla dyrektora.
Bardzo dziękuję. Ja to góra w dwóch i słabo po kaszubsku, nie?
A
Lepiej trochę niż wcale.
Dziękuję.
Dziękujemy.
No, ale wszędzie tam Kaszubi są. I Gdańsk pisze się w dwóch językach, bo po kaszubsku też.
Rodowitą babcię i ojca miałam Kaszuba.
A jak oni tam zaczną mówić swoim tempem, to ja nic nie rozumiem.
jak po kaszubsku brzmi? Jak brzmi nazwa Gdańsk po kaszubsku?
Nic, kompletnie. Gduńsk niby.
Duńsk, tak?
Tak. Ale to ja mam z tym mało wspólnego, bo nie to pokolenie.
Po kaszebści się mówi, po kaszebści.
Chyba jedno wcześniej to było biegłe.
Ja ostatnio zapamiętałam jedno powiedzenie po kaszubsku.
Bardzo dziękuję. Tak? To co ja powiedziałem?
To ty... Tak.
To lepiej go nie mów w tym towarzystwie.
Tak, nie będę mówić.
No proszę mów, masz okazję.
Krępuję się. Szef mi zabronił.
Nie, nie.
Ja też.
Szef mi zabronił.
No dobrze.
A to jakieś
Nie możemy nic powiedzieć.
Później poza
cenzurowane słowo?
Dobrze.
kamerami.
To dziękujemy ślicznie.
Cenzurowane, ale takie
Cenzurowane.
Dziękujemy za przybycie i prosimy o
mało, mało wspólnego z naszą pracą ma.
A rozumiem.
częstowanie się. I zapraszamy.
W Elblągu noc jest jasna. Wojtek gra jak gwiazda. Każdy krok to magia, disco polo mania.
Na parkiecie tłumy światła, dźwięki, szumy. Wojtek swoim rytmem rozpala nas mig.
Tańczmy aż do rana, z Wojtkiem wirujemy. Impreza rozkręcona, radości nie kończymy.
Gdy muzyka grać przestanie, my wciąż tańczyć chcemy. W tym rytmie zaginiemy, nigdy nie zapomnimy.
Elbląg nocą żyje, energia w nas płonie. Z Wojtkiem zabawa nigdy nieskończona. Tańczmy aż do rana, z Wojtkiem wirujemy. Impreza rozkręcona, radości nie kończymy. Elbląg nocą żyje, energia w nas płonie. Z Wojtkiem zabawa nigdy nieskończona.
Tańczmy aż do rana, z Wojtkiem wirujemy. Impreza rozkręcona, radości nie kończymy.